No chodź.
Nie chce mi się.
Chodź, obiecałeś.
Brzuch mnie boli. To właśnie statystycznie najczęstsze odpowiedzi podawane przez osoby, którym nie chce podejmować się aktywności fizycznej. Jak to wygląda z naszą aktywnością? Zobaczmy i o tym w dzisiejszym odcinku. Udało się Tobie wstać? Super! I to jest właśnie to. I każdy młody sportowiec powinien pamiętać o takiej jednej rzeczy, czyli od czego powinniśmy zacząć. Ciastka, pomimo tego, że są bardzo smaczne, jednak powinniśmy o nich zapomnieć. Zdecydowanie polecamy wodę, ale dlaczego woda z samego rana jest tak dobra? Ponieważ to ona właśnie usuwa toksyny z Twojego organizmu, poprawia metabolizm, czyli zwiększa tempo przemiany materii. Pomaga oszukać głód, czyli mamy znacznie mniejszy apetyt później w ciągu dnia. A także, moje drogie panie, picie zbyt małej ilości wody powoduje przedwczesne powstawanie zmarszczek i przyspiesza proces starzenia się, więc woda jak najbardziej. To właśnie bieganie jest najczęstszą formą aktywności porannej, którą wybieramy. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim jest łatwo dostępne, możemy to robić bez specjalnego sprzętu oraz możemy robić to na łonie natury. Każdy młody sportowiec wie, że przed wysiłkiem potrzebna jest rozgrzewka. Teraz przed nami mały zestaw ćwiczeń, który udogodni nam właśnie nasze bieganie.
Not coming down from this.
Got a new vibe, who this? Got a new vibe, got a new vibe, who this? Got a new vibe, who this? Got a new vibe, got a new vibe, who this?
Got no chill if you call, you go to voicemail. Slide in my DM and I guarantee that you fail. Feeling so high, I'm on another level. They say I'm so bad, call me the devil. Just like a vegetable, we bout to turn up. Whole crowd bouncing, I think I own this club. Sun is coming up, but we're on a roll. Do it all again, talk about squad goals. Bye bye, out of my mind. You say hello and I don't reply. Got my own friends, you got yours, you don't know me anymore. I'm on the way up. Look at the ground, I won't wait. Up, not coming down.
I możemy biegać. Inną formą aktywności jest Tabata. Ma swoje plusy. Dużo spalonych kalorii w bardzo krótkim czasie.
Tabata to bardzo krótki trening interwałowy, ale bardzo intensywny. A co nam jeszcze daje Tabata? Szybką utratę wagi, poprawa kondycji, zwiększona wytrzymałość i słuchajcie, najważniejsze, nie musimy wychodzić z domu.
Bardzo ważnym elementem aktywności fizycznej jest praca mięśni wewnętrznych. Pomagają nam w wykonywaniu poszczególnych ćwiczeń. Między innymi takimi mięśniami są mięśnie naszego brzucha. Warto o nie zadbać, nie tylko dla pięknego kaloryfera, ale też przede wszystkim dla poprawienia wytrzymałości i wydolności naszego organizmu. Na pewno pomoże, a nie zaszkodzi.
Podsumowując, młody sportowcu, powinieneś wiedzieć, że aktywność fizyczna jest potrzebna, ponieważ pozwoli Tobie zachować zdrowie na długie, długie lata. Pomimo tego, że nie mamy chęci, warto zmotywować się do aktywności fizycznej, a szczególnie teraz, kiedy mamy na to czas. Dzięki za to, że jesteście z Kadrylem. Śledźcie nas na Facebooku, a tymczasem ludzie, nie dajmy się nudzie.